W tym odcinku zajmę się poleceniem nowe okno, które znajduje się w karcie Widok. Jest to bardzo sympatyczne polecenie, które pozwala patrzeć na wiele różnych miejsc w tym samym pliku, w tym samym skoroszycie Excela. Załóżmy, że mam taki scenariusz. W arkuszu X311 mam różne dane w czterech różnych kolumnach, a w arkuszu sumy mam odpowiednie formuły, które będą mi sumowały te dane. Jeżeli chciałbym naraz widzieć wyniki tych sum oraz te dane, albo wprowadzać je, albo modyfikować, to nowe okno jest tutaj jak znalazł. Sprawdźmy to. Więc będąc w dowolnym arkuszu, klikam w kartę Widok, następnie w polecenie nowe okno i pojawia się nowe okno tego samego pliku. Zwróć uwagę na nazwy, które są w tytułach tych dwóch okien. To jest ten sam plik, ale na końcu jego nazwy po dwukropku jest cyfra. Ta jedynka i dwójka oznaczają okna, nowe okna tego samego dokumentu. Jeżeli bym otworzył jeszcze jedno okno, czyli kliknę jeszcze raz kartę Widok i jeszcze raz polecenie nowe okno, to pojawi się trzecie okno, w którym mam na końcu trójkę. W którym z tych okien bym pracował, nie ma to znaczenia, bo to jest ten sam plik, ten sam skoroszyt Excela. Więc zamknę to trzecie okno, zostawiam tylko te dwa i teraz mogę te okna rozmieścić, żeby wygodnie było z nimi pracować. Więc to pierwsze mogę na przykład trochę zwęzić. To drugie mogę umieścić obok tego okna. Możesz oczywiście też skorzystać w karcie Widok z polecenia rozmieść wszystko, ale jako że ja nagrywam wycinek ekranu, to nie będę korzystał z tego polecenia, bo ono używa całego ekranu, aby rozmieścić te pliki albo sąsiadujące w poziomie, w pionie, albo kaskadowo. Więc klikam tutaj anuluj. Ustawiłem te okna obok siebie i teraz mogę powiedzieć Excelowi, że w tym drugim oknie to chciałbym patrzeć na arkusz sumy. Co mi to daje? Mogę teraz w tym arkuszu widzieć wyniki tych sum, zmieniając dane, które znajdują się w tym oknie, w którym mam wyświetlony arkusz X311. Sprawdźmy to więc, wpiszę tutaj 1500 i spójrz, od razu suma się uaktualniła. Co więcej, jest to bardzo wygodne przy pisaniu formuł, w których muszę się poruszać pomiędzy arkuszami. Załóżmy, że chciałbym policzyć sumę dla danych z kolumny DGG, czyli sumę dla danych z tej kolumny, a ta suma ma być w tej komórce, czyli w zupełnie innym arkuszu. Zwróć uwagę, że jestem w dwóch różnych arkuszach. To jest ten sam, jeden ten sam plik, ale dwa różne arkusze. Może rozmieszczę to trochę inaczej.
No i jeżeli teraz chciałbym policzyć tę sumę, to spójrz, jakie to jest proste. Równa się sumy, otwieram nawias i nie muszę już wewnątrz tego okna zmieniać tutaj arkusza, zaznaczać odpowiednich komórek, tylko mogę iść do tego drugiego okna, ponieważ widzę tutaj te komórki, które bym chciał zsumować. Zaznaczam je, oczywiście dowolny obszar i zwróć uwagę, Excel rozumie, że ma wyjść do innego arkusza i zaznaczyć komórki z innego arkusza. Zapisał sobie tutaj jego nazwę. Więc plus tego takiego działania, takiego podejścia jest taki, że widzę cały czas formułę, którą piszę oraz komórki, które są w innym arkuszu, które zaznaczam dla tej formuły. Zamykam nawias, klikam Enter i formuła gotowa. Oczywiście, jeżeli zmieniam, modyfikuję dane, to formuła powinna się uaktualniać. Mogę to od razu obserwować. Przypomnę, zmiany wykonywane w dowolnym oknie zapisują się w tym pliku, nie ma znaczenia, w którym oknie akurat pracujesz. Jeżeli już nie potrzebujesz okien, zamykasz jedno z nich, wówczas w tytule znika ta cyfra, która była na końcu po dwukropku i masz tylko jedno okno danego pliku. W dowolnej chwili możesz wywołać nowe okno i z tego nowego okna korzystać.